Przede wszystkim chcę pokazać, jak bardzo aktywni są mieszkańcy i mieszkanki naszego miasta w proponowaniu swoich własnych projektów, pomysłów i w współdziałaniu z innymi osobami. Spotykamy się tutaj dzisiaj z osobami, które zrealizowały w tym roku aż sto piętnaście projektów. Będziemy podsumowywać ten rok, żeby pokazać właśnie to, jak dużo się dzieje we Wrocławiu.
W tym roku razem z Judytą Aksner-Alachnowicz realizowałyśmy projekt Prywit, warsztaty artystyczne na Wielkiej Wyspie. I e, to były cztery ścieżki warsztatowe, to były warsztaty filmowe, muzyczne, e, teatralne i e, plastyczne. E, I e, prowadziłyśmy te warsztaty, prowadziliśmy te warsztaty dla dwóch grup, e, dla mieszkańców Biskupina, Sępolna i dla e, grupy osób, które dopiero przyjechały do Polski z Ukrainy po dwudziestego czwartego lutego. Współpracowałyśmy z klubem osiedlowym Gniazdo.
Nasz projekt miał jako główne cele rozbudować społeczność szkoły, żeby była bardziej zintegrowana i myślę, że to jak najbardziej się udało. Uczniowie bardziej się teraz znają i mniej jakby stresują ich sytuację w szkole. Również było dla nas ważne, żeby rozbudować dobrobyt szkoły, żeby było więcej miłych miejsc do spędzania wolnego czasu.
Nasz projekt nazywał się Retrozganie. Zorganizowaliśmy rozgrywki retrogry na starych komputerach z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, czyli na sprzęcie, na którym sami się wychowaliśmy. Zależało nam na tym, żeby pokazać, jak to wszystko kiedyś wyglądało, ale pokazać w formie nie muzeum z filcowymi kapciami, gdzie wszystko można obejrzeć przez szybkę, ale pokazać w sposób taki, żeby każdy mógł tego sprzętu dotknąć, pobawić się na nim, zagrać. Całość przygotowaliśmy w budynku Rady Osiedla Pawłowice. Została starannie zaaranżowana, mieliśmy dekoracje, podświetlenie, były stare komputery, były konsole, były maty do tańczenia. Największym zaskoczeniem projektu była liczba odwiedzających. Spodziewaliśmy się no, mniejszej liczby osób. W samym projekcie wpisaliśmy, że będzie to minimum sto, liczyliśmy po cichu na dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Natomiast przybyło ponad czterysta, czterysta osób. I to nie tylko osób w naszym wieku, które pamiętają te komputery, ale również bardzo dużo młodzieży. Marzymy, żeby takie miejsce zorganizować na stałe, żeby stworzyć miejsce, w którym nie tylko można by spędzać miło czas, gdzie można by organizować tego typu rozgrywki, ale które mogą pełnić funkcję takiego huba społecznego.